Siema, z tej strony YT_dynia i w tym odcinku będę nagrywał Ink Game, czyli Squid Game w Robloxie, ale zanim będziecie oglądać ten film, to musicie oczywiście zalajkować ten film, zasubskrybować i zalajkować, więc no możemy zaczynać już rundę. Ty. Dobra, już jesteśmy w rundzie. Idziemy teraz. Dobra, teraz idziemy tutaj. Mam nadzieję, że nie przegram, bo prawie za każdym razem przegrywam, więc teraz już możemy zaczynać. Dobra, dobra, dalej, dalej. Dobra. Kurde, no ile można czekać na to? Dobra. O, już jest, zaczyna się. O ja pierniczę. Dziękuję! Dobra. W sumie to ja już nic nie muszę robić. Dobra. Patapim. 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 Nie. Dobra. Puszek.
Orangutini watermelon. Jesteśmy na...
Dobra, Puszek, idź. Wiesz? Co tutaj się dzieje? Dobra.
Siema, Kacper! Jestem za tobą! Co ty zrobiłeś? No. Niedobry, Kacper, niedobry, niedobry. Idziemy teraz do następnej konkurencji. Dobra, teraz idziemy do następnej konkurencji, czyli Dalgony. Teraz idziemy tutaj się zarejestrować. Dobra. Dobra, i teraz idziemy po schodach. Po raz kolejny idziemy po schodach i po raz kolejny. I teraz idziemy do świecących drzwi. Dobra. Dobra, zaczęła się runda, więc teraz będziemy robić dalgona.
I Mona Lisa.
Więc mam nadzieję, że nie dostanę Monalizy, bo potem będzie trochę słabo. Dobra. Tak, jakie ciastko dostanę? Jakie ciastko? Kółko. O kurde, Kacper dostał Sackboya.
Ej, ja dostałem odznakę.
To jest trudne, to jest trudne, ja to robiłem.
To jest easy.
Według mnie to jest trudne. Ja dwa razy Monalizę zrobiłem, ale już, ale już Sackboya nie.
Ja pierniczę, to jest takie łatwe.
Dobra, kółko jest proste. Dobra. Teraz wam to trochę przykrócę, więc. Dobra, i teraz już jesteśmy w lobby i idziemy po jedzenie. Ja oczywiście jem sushi, bo dobre. Jestem pierwszy w kolejce, mam nadzieję, że mnie nie popchną. Co się pchasz, Bambiku? Bro, co się pchasz? Ja byłem pierwszy w kolejce! No i pewnie zaraz mnie popchną. Dobra. Dajcie mi jedzenie! No kurde no! Ja chcę jedzenie!
Nie jesteś przy mnie.
No dalej. Jest! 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 Kacper, chodź na środek! Wejdziemy na tą świnkę do góry. Tylko wejdź mi na głowę.
Dobra, teraz już. Dobra, teraz wam to przykrócę. Jest 10 sekund, żeby skończyła się ta runda, więc teraz możemy sobie tutaj coś porobić, bo mi się trochę nudzi.
Thanosa rozwalę! Chodź tu, Thanosie!
Dobra.
O, rozwalę cię w końcu, gówniarzu.
Teraz, że tak powiem, idziemy do następnej rundy. Teraz idziemy po raz kolejny po schodach. Po raz kolejny po schodach. Po raz kolejny i po raz kolejny po schodach i po raz kolejny i po raz kolejny. Dobra, i teraz idziemy po raz kolejny po schodach i idziemy do świecących drzwi. Dobra. Teraz będzie hide and seek, więc trochę wam przykrócę, aż do losowania kuleczek niebieskich i czerwonych, więc...
Nienawidzę tego.
Dobra, teraz już nam losuje ten kuleczkę.
Hał, hał, wygrana gościu napisał.
Cicho bądź, Kacper.
A no gościu tak napisał.
<laughs> No dobra, ale ty nie musisz powtarzać. Dobra, teraz proszę niebieski, proszę niebieski. Nie no kurde, no.
Czerwone.
Ja mam same szczęście do tego czerwonego.
To jednak inaczej działa.
No są smutny.
Na serio czerwone. Dobra, a 9 jest! Red. Red. Red mam!
30 minut jeszcze.
Dobra, minus jedna osoba.
Dobra, teraz ta runda będzie trwała tylko 3 minuty, więc muszę trochę uważać.
Dobrze, gdzie jesteście?
I mam nadzieję, że nie zginę od razu. Bo nie chciałbym. Ale wiem, że oni już rozwalają typów.
Ja nim zabiorę, ja chcę nim zabrać. Ja chcę przeżyć.
Jest! Rozwaliłem! A nie, jeszcze nie. Jest! Dobra, teraz wam trochę przykrócę. Dobra, już jesteśmy w lobby i czekamy na kolejną rundę. Teraz, z czego to wiem, to będzie jump rope i będziemy przeskakiwać przez skakankę taką, więc idziemy teraz ten tutaj, idziemy po schodach i po raz kolejny po schodach i po raz kolejny i teraz po raz kolejny i po raz kolejny, po raz kolejny, po raz kolejny.
Gol, gol, gol.
Dobra, idziemy po raz kolejny, po raz kolejny. O, granat! Oj, przez przypadek rzuciłem granatem, ale nie chciałem. Teraz mi smutno. Dobra, ja chcę iść pierwszy. To jest moja ulubiona runda. Co tu się stało, kurde?
Dobra, czekamy, czekamy, czekamy. Jestem w to najlepszy. Na 100% jestem w to najlepszy. Dobra, teraz będzie animacja i idziemy. Dobra, teraz idę pierwszy. Dobra, już przeszedłem, teraz trzeba przejść mojemu bratu. Dobra, już jestem i teraz wam to po raz kolejny przykrócę, więc teraz będzie Glass Bridge i po Glass Bridge będzie albo kontynuowanie gry, albo koniec gier i będzie Rebel, czyli
No. Kto chce bandaż? Kto chce bandaż?
tak jak w serialu. Dobra. Teraz idziemy.
Kapibara, kapibara, kapibara.
Dobra, po schodach, po schodach, po schodach, po raz kolejny po schodach, po raz kolejny po schodach i po raz kolejny. Dobra, teraz idziemy do Glass Bridge. Z czego to wiem, to chyba to będzie tutaj gdzieś.
Proszę, żeby był rebel.
Tak, tu będzie. No, ja też mam nadzieję, że będzie Rebel. Ja uwielbiam Rebel.
Rebel jest mega fajny.
Dobra, teraz sobie zatańczymy.
Rebel w sumie jest nawet łatwy.
I dobra, teraz jest runda i idziemy. Dobra.
No ktoś... Kto idzie?
Bro, idźcie, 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 idźcie.
Kto idzie?
Bo ja nie chcę odpaść.
Ja nie idę.
Idźcie. Będę zły.
Gościu, idziesz czy nie? Idziesz.
Go. No, no bro. Brawo, brawo, brawo. Aura farmer, aura farmer. Idziemy, idziemy. No bratki, idźcie. Ja może sobie się cofnę.
Albo w sumie tu wejdę se.
I tutaj zatańczę. O! <gasps> Magia! Dobra, teraz będzie wprost. Brawo, brawo, brawo. No.
Brawo. <laughs>
<laughs> Brat stracił aurę. <laughs>
Jak po to, to chyba będzie prawo?
Okej, to idę. <laughs>
O, lewo. Nie. Teraz może będzie lewo?
No dalej idźcie, bambiki.
Lewo, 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 lewo.
Ja prawie cały most zgadłem.
Dawajcie, idźcie.
No nie no.
A te typy to co? Dobrze powiedziałem w lewo.
Teraz powinny...
Nie. Nie idź, nie idź już, nie idź już.
No dalej idźcie. Go.
Go!
No ja pierniczę, no.
No bo za chwilę czas minie.
Półtora minuty, 4 więcej.
4 więcej. Raz, dwa, trzy, cztery. Uff.
Jest! Jestem Aura Farmerem od dzisiaj.
Chcę.
Teraz będzie głosowanie i...
Gościu nie chce.
Dobra. End the game. Dobra. X.
Dobra, jest X.
Jest X. Dobra. Sigma, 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 Sigma. Dobra.
Siu.
Teraz tutaj wam zaraz pokażę, co to jest błąd, jak nie wiecie.
Pomijajcie, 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 pomijajcie.
No.
A ty masz włączone to?
Ale co?
To.
Nie, ja to nie mam nic. Dobra.
A.
Dobra, dalej.
Ja chyba sobie powiększam, bo wtedy prawie przegrałem przez tamto.
Dobra, teraz muszę trzymać E, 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 E. No kurde no! Jaki bambik obsrany!
O nie, no ten typ!
On mnie popchnął. Ej, ja mu nie będę dawał bandażu. Jak będzie potrzebował. Ja sobie tutaj stanę, bo tutaj jest bezpiecznie, według mnie.
Nie mam broni!
Dobra, tu będę bronię.
Broń, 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 broń.
Nie.
Nie, broń! Broń. Dobra. Lecimy.
Ja się chowam, ja się chowam, ja się chowam, ja się chowam. Dobra. Teraz będzie ostatnia winda. I... O kurde! Dobra, teraz można wchodzić. Dobra. Teraz idziemy do windy. Tutaj od razu idziemy. O kurde, ale spamią. Idziemy, idziemy, idziemy. Ja sobie bandaż... O kurde, jednak nie zjem bandażu.
O ja. O nie, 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 nie.
Ja pierniczę! Każdy się tu pcha!
O, o nie, o nie, o nie. Bandaż, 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 bandaż.
Nie no, powiększam sobie ekran i dobra, teraz. Teraz lecimy.
Mam nadzieję, że jak wygramy, to dostanę coś dobrego.
No, dobra. Dobra, lecimy. Speedrun.
O ja pierniczę. Nie, nie, dedłem! Ja pierniczę!
A ty masz revive'a?
Nie mam revive'a. Kupuję. Nie kupuję.